Co dzisiaj robię? Ogólnie przyszłam sobie na plac zabaw popatrzeć, jak to wszystko działa. I na dobrą sprawę butelki leżą, fajki leżą, brud, syf. O, dziecko tu było, nie? A przepraszam, to rodzice z dziećmi przychodzą na plac zabaw dla dzieci. Przychodzą na plac zabaw dla dzieci, tak? Rodzice z dziećmi i to robią rodzice. To robi rodzic, to robi rodzic, to robi rodzic. Taki przykład daję, o, to robi rodzic, nie? Za daleko, za przeproszeniem, kurwa, do kosza, żeby to wziąć i wyrzucić, ale jak ja wezmę, żeby pozbierać to pierdoleństwo i wrzucić za przeproszeniem, kurwa, do kosza, który jest obok, to będzie, że ja piję, nie? Nie mam ani jednego promila, kurwa. Tak daleko jest, za przeproszeniem, dupę pierdoloną ruszyć i wrzucić do kosza, kurwa. O Milky Way, nie? Rodzice dają przykład, kurwa. Wreszcie ktoś zaczął. Ręką nie sięgasz, to może mandat, co? Policja takich, kurwa, powinna od razu łapać, napierdalać. Później, o bo dzieci, bo ten, no, dzieci to z ciebie, kurwa, biorą przykład. Jaki jesteś, kurde. Syfisz wszędzie, gdzie się da i później dziecko patrzy, że też może. I za przeproszeniem później są. Rosną mali kryminaliści, kurwa, albo mała patologia. Wzięlibyście się, kurwa, wreszcie za siebie. To, co ja widzę, to jest po prostu masakra. Bo to nauczycieli wina. To są wasze dzieci, a to są rodzice. O, właśnie to oni tak zadbali. I nie zwalajcie też na robotników, czy meliny, czy na kogoś innego, bo ich tutaj nie widziałam na placu. I na dobrą sprawę jedyne, co tu widziałam, to rodziców z dziećmi i opcjonalnie po nocy jacyś ludzie się kręcą. I ja, na zasadzie jak to wszystko obserwuję. Kto mnie podpierdala, to powinien być sam, że tak powiem, podpierdolony, bo najczęściej ludzie, co na mnie donoszą, sami rzeczy rozpierdalają. Ja na przykład tego, kurwa, po kimś naprawiać nie będę. Spierdoliłeś? Napraw. Chcesz coś? Płać. Ja nie zamierzam. Dużo rzeczy potrafię, ale kurwa, nie zamierzam po kimś naprawiać. Tak jak wcześniej mówiłam, ja jakbym na tym stanęła, to jest waga piórkowa, nic nie rozwalę. Nie wiem, jakby człowiek musiał napierdalać w te sprzęty, żeby to za przeproszeniem się rozwaliło. Ale nie, zgłoszenia pewnie będą na mnie, nie? Chrzanię to. Jak gdzieś jestem, to się do mnie dosiadają. To stwierdziłam, że to walę, po prostu wybrałam sobie pręta. Usiądę sobie, kurde, na pręcie i będę sobie czytać książkę. Raz się spierdzieliłam z tego pręta i wywinęło mnie w drugą stronę, ale nogami się zahaczyłam i się nie poobijałam.
Będę sobie książki czytać w terenie, jak trzeba będzie, to nawet na pierdolone drzewo wejdę, bo ludzie są jak pijawki, kurwa. Gdzie nie usiądę, to stado dookoła mnie, a kurwa chcę być sama. Ja nie potrzebuję 50 dookoła, albo myślę, że zjawią się obok mnie, to ja będę ich chronić. Płacisz mi, kurwa mać? Płacisz cokolwiek? Jedną pierdoloną złotówkę? Nie. Tak jak miałam przed chwilą spotkanie z ochroniarzem pierdolony. Cały czas każdy się do mnie dopierdala o wszystko i straszy mnie, bo policję wezmę, bo do sądu cię pozwę, bo będziesz płacił. Kto kurwa będzie płacił, to będzie płacił. Za przeproszeniem. Już mam dość spierdolizny społecznej, że ludzie wyżej dupy niż kwalifikacje i co tylko noszą. Wielcy bogowie, kurwa, na kozich nóżkach. Już mam to po prostu dość takiego społeczeństwa, cholera, naprawdę, kurwa, za granicą jak jest jakieś państwo, gdzie ludzie doceniają normalnego człowieka, to chętnie wyjadę. Bo to, co oglądam, to jest po prostu... Naprawdę wolę być, kurwa, mać sama. I sama sobie lepiej daję radę niż przy ludziach, którzy zawsze podejmują złe decyzje. Zawsze i jak przy kimś jestem, to kurwa, jak ktoś nie robi tego, co mówię, to wszyscy się wpierdalają na minę. A jak ktoś robi tak dokładnie, jak ja powiedziałam, jakoś nie ma problemu. Chcecie robić po swojemu, to sobie kurwa siedźcie i biedolcie, jakie macie złe życie. Jak ktoś by robił po mojemu i mi pomógł, bardzo proszę, ale jak ktoś mi tak mówił, jak dzisiaj ten ochroniarz najpierw na mnie napierdala, a później pani to chyba pomoc by się przydała. Ja myślę, że jemu się kurwa by przydała i to dość ostra. Już po prostu mam dość takiej spierdolizny społecznej.